Witajcie w nowym vlogu. Właśnie wychodzę na... Jadę do centrum handlowego, tak. Jadę zrobić troszeczkę zakupy. Dawno już mnie tam nie było. Miałam jechać w ogóle w inne miejsce, bo muszę oddać kilka rzeczy do sklepu, który jest no troszeczkę oddalony ode mnie. Byłam tam kilka dni temu, no i niestety rzeczy okazały się za dużo na Natalkę. Ja już się przygotowuję, ale wiecie co, nie chce mi się, jest przepiękna pogoda i chcę po prostu to szybko załatwić. Od razu się z Natalką spotkam, ona po szkole, wiecie, tam podjedzie i wrócimy razem. Oczywiście muszę na pocztę pójść, tu już mam przesyłki gotowe. No i właśnie się wybieram, pakuję się, nie mogłam znaleźć mojej ulubionej torby z Hebe, takiej czarnej, wiecie co, płóciennej, którą mam chyba od trzech albo czterech lat i zawsze ją, <laughs> wiecie co, biorę. Wcześniej brałam sobie jakieś tam jedzenie do, do pracy, lunch, a teraz właśnie zawsze moje te paczuszki celebrytkowe tam wrzucam, ale przypomniało mi się, że zostawiłam ją w samochodzie. Tak więc wezmę ją teraz, wezmę je do ręki i, i pojadę. A muszę jechać na pocztę, ponieważ jedną przesyłkę mam do Irlandii i nie jestem pewna, czy wiecie co, ten zwykły znaczek z tej mojej maszyny będzie działał, tak więc po prostu sprawdzę tam. No i właśnie pójdę do Primarka i tak pomyślałam, że coś tam nagram dla Was. Powiem Wam, że dzisiaj mam taki średni dzień. Niby wszystko się zaczęło super. Wiecie co, byłam tak w parku nawet z Jake'iem sobie pochodzić. Yy, porobiłam dużo rzeczy właśnie z biżuterią, posprzątałam w domu, a później jakoś tak mnie wzięło i po prostu bardzo źle się poczułam. Nie ukrywam, że to jest właśnie w większości powód, dlaczego jestem w domu przez ostatnie kilka, powiedziałabym nawet miesięcy. Niektórzy wiedzą, o co chodzi, ale mam nadzieję, że to się niedługo wszystko jakoś tam naprawi i będzie ok. Tak więc no, miałam plany właśnie, że zacznę vlogować dzisiaj, pojadę właśnie do centrum handlowego. No ale się niestety tak źle poczułam, więc troszeczkę opóźniło to o trzy godziny tak naprawdę, bo miałam pojechać tam wcześniej, pozałatwiać i wrócić do domu, bo dzisiaj paczuszka jeszcze z HelloFresh ma przyjść, no i miałam, wiecie, chciałam zostać w domu, żeby to odebrać, ale później sobie myślę, już się teraz lepiej czuję i po prostu sobie pomyślałam, że mm, i tak, i tak oni zawsze muszą to zostawić, więc pewnie zostaną, zostawił to w przedsionku u mnie przed, przed wejściem do mieszkania. Pokazywałam Wam wiele razy, to jest bardzo bezpieczne tutaj, ja mieszkam, wiecie, w apartamentowcu, gdzie mam oddzielne jakby wejście, więc tutaj, wiecie, nic, nic się nie stanie, zresztą do mojego budynku też trzeba, wiecie, e, mieć taki fob, no, żeby wejść. Tak więc ja lecę, e, uśmiech już jest, już jest o wiele lepiej, jest bardzo ciepło, ale ja założyłam koszulę, bo wiecie co, w tych, e, w centrum handlowym w środku jest zawsze klima i ja wolę jednak mieć dłuższy rękaw, zresztą tak się lepiej czuję, chociaż ten kolor, wiecie co, chyba pierwszy raz go mam e, na sobie, taki żółtawy. Właśnie chyba pierwszy raz mam tą koszulę na sobie. Miałam ją już w szafie, powiem Wam, kilka dobrych miesięcy. Kupiłam ją Zaraz chyba po świętach, tak mi się wydaje, na jakiejś wyprzedaży, już nie pamiętam, chyba w Tesco. Wyprałam ją i wiecie co, wisiała. No i w końcu, w końcu ją dzisiaj założyłam, tak więc coś troszeczkę innego, nie tylko czarny kolor, e, chociaż ostatnio też zakładam dużo e, białego i niebieskiego, tak więc, a dzisiaj taki biało-żółty, tak więc dzisiaj taki mój look. Nie wiem, czy słyszycie, ale znalazłam ostatnio polskie radio, e, na które w ogóle idę na piknik dwudziestego szóstego czerwca. Tak, będę tam z biżuterią, będzie w Slough, w zachodnim Londynie. No i wiecie co, włączyłam te radio i mam teraz w samochodzie i polskie piosenki, i w ogóle polskie głosy, fajnie, to tak dziwnie to brzmi dla mnie, bo ja nigdy nie oglądam sobie polskiej telewizji i nie mam e, polskiej telewizji, radia też, tak więc dla mnie to jest nowość, że, że mogę sobie słuchać, ale tylko w samochodzie, bo one są te, te D A B radio, nie wiem, jest chyba radio F M i to jest D A B, więc znalazłam. E, więc właśnie polska piosenka się włączyła. Słuchajcie, jest tak gorąco, jest dwadzieścia osiem stopni na zewnątrz. Oczywiście w samochodzie jest mega gorąco, e, więc włączyłam trochę silnik klimę, włączyłam, w-, otworzyłam też okna, bo jest naprawdę duchota, więc chwileczkę tutaj poczekam, posiedzę i jedziemy. Poczta już prawie załatwiona, jest olbrzymia kolejka, ja przyszłam na maszynki, więc fajnie będzie szybko załatwione. I okazało się, że no jednak musiałam tą deklarację zrobić. No i naklejam znaczek. trzy dwadzieścia pięć kosztowało do Irlandii. Jestem już z Natalką. Powiem wam, że jestem po prostu wymęczona. Byłam tam może, nie wiem, godzinę. W Primarku było tyle ludzi, że nawet nie mogłam sięgnąć po kamerę. E, no tak, jak widzicie, też czerwoniutka. Jeszcze była w swojej tej marynarce. Wiecie co, w szkole nie pozwalają im zdejmować marynarek. Na, znaczy tylko na niektórych lekcjach, tak, wam pozwalają. Okna też e, rzadko otwierają, tak, a na religii w ogóle nie można otworzyć. I właśnie mi opowiadała, że jedna dziewczynka prawie zemdlała. No to nieciekawie, e, więc no, po szkole też chyba nie możecie tej marynarki zdjąć, nie? Czy możecie? Możecie? Okej, ale widziałam, większość dzieci była w tych marynarkach, Natalka też, a jest dwadzieścia osiem stopni, zaraz dwadzieścia siedem mi pokazuje, a jest naprawdę bardzo gorąco, nie wiem już który raz to powtarzam, ale mniejsza z tym, do rzeczy. W Primarku kupiłam kilka rzeczy, mam nadzieję, że Natalce się spodobają, bo byłam bez niej, bo ona nie cierpi zakupów, tak więc byłam przed e, spotkaniem z nią i e, kupiłam fajnych, kilka fajnych rzeczy, mam nadzieję, że fajnych, dla niej się też spodobają, takich wakacyjnych, tak więc zobaczymy. E, pokażę wam i zobaczymy, co jej się spodobało. Takie przywitanie, zobaczcie. <laughs> Chcesz iść na podwórko? Jake, do you wanna go outside? Oh, do you wanna go outside to the park? Natalia's gonna take you. Tak? Idziesz na podwórko? <laughs> No to siadaj. Jake. Sit. Jake. Jest za podekscytowany za bardzo.
A ja w międzyczasie rozpakuję zakupy i pokażę Wam ubrania. O, to już mogę tutaj przejść z zakupami i zaraz Wam pokażę, co tutaj się kryje. Mam dwie torby, ale nie jest aż tak dużo rzeczy, tak więc zaraz tutaj się gdzieś ustawię. Myślę, że może tutaj na tym. I zaraz Wam pokażę, co, co kupiłam. A są to zakupy takie bardziej, wiecie co, na, na nasze wakacje, gdzie jedziemy już za pięć tygodni, niecałe pięć tygodni. Jedziemy na wakacje, um, bardzo ciepły kraj, tak więc fajne ubranka mam tutaj. Dobra, mam nadzieję, że będzie chyba tutaj, no chyba będzie dobrze, co nie? E, tak, w jednej torebce mam wszystko na Natalki, w drugiej torbie wszystko moje. Będę pokazywała Wam tutaj. E, koszulkę wzięłam e, taką niebieską, to jest bardziej kolor, bym powiedziała, taki morski, z jakimś napisem takim, bym powiedziała, jak, to, jak ten się napis nazywa? Kurczę, taki bardziej e, flower girl, coś takiego. Kosztowała tylko trzy i pół funta i jest fajna, taka cieniutka. Ona ma bardzo podobną, tylko z zupełnie innego materiału i taka bardzo jest dopasowana. A ta jest po prostu większa, wzięłam ją taką oversize, to jest crop top i wzięłam M K, trzy pięćdziesiąt, tak? Taka cena, oczywiście pies tutaj chodzi, zaraz pewnie gdzieś tu klapnie. Już możesz przestać chodzić? Nie? Nie. E, kolejna, bardzo podobna, e, wzięłam ją w kolorze czarnym i wiem, że pojechałyśmy wtedy na Oxford Street, właśnie szukaliśmy innych kolorów, nie było. I weszł właśnie teraz taki kolorek niebieski. Taki kolor niebieski, ona jest, widzicie, taka w paseczki, ale ona jest tak mięciutka i milutka i kosztuje tylko trzy i pół funta. Wzięłam ją większą, bo chcę po prostu, żeby zakrywał brzuch Natalce, e, więc wzięłam L. Tak, i tam to też chyba jest L-ka. Ona ma już czarną, wzięłam niebieską. Aha, jeszcze były takie, takie hot, hot pink, ale wiem, że Natalka by nie nosiła tego. To wzięłam coś, co nie <laughs> jestem pewna, ale Natalka mówi, że jest ok. Mam nadzieję. Pomyślałam po prostu, że jest taki crop top. Taka bluza cieniutka. Ona tutaj nie ma żadnego, wiecie, pod spodem jest taka, no, cieniutka. Fajne tutaj takie obszycia ma. Nie wiem, czy widzicie. Tu z tej strony. Taka jest po prostu inna, nie? Crop top, bluza. Ona, wzięłam ją eskę. dziesięć funtów kosztowała. E, wzięłam ją, bo tak sobie pomyślałam, jak wiecie, Natalka się opali e, na plażę, wiecie, spodenki, to wieczorem jak żeby wyjść po prostu e, nad ocean i no, no świetnie to będzie wyglądało, bo tam wieje zawsze. Więc taka bluza. Pomyślałam, że jak właśnie będzie opalona, będzie fajnie to wyglądało. No i wzięłam jeszcze jedną bluzę z kapturem, bo tam bardzo wieje, e, gdzie pojedziemy, bo pojedziemy taką wycieczkę, gdzie właśnie trzeba będzie chyba dłuższy rękaw i kaptur, bo będzie mocno wiało, będzie bardzo wysoko. I ta bluza kosztowała siedem funtów, wzięłam też oversize, wzięłam M K. Pokażę Wam jeszcze napis chyba, co tu jest napisane? Yy, Manifest. Taka bluza kremowa. Tak myślałam, żeby sobie też wziąć, ale chyba jednak nie. Yy, mam białą, więc mi wystarczy. I jeszcze Natalce tutaj jeden taki jakby crop top. Już Wam pokażę.
Taki crop topik e, za trzy i pół funta, ale jest e, za duży. Natalka już przymierzyła i tutaj jest po prostu za duże, więc powinnam wziąć S-kę. Ja zawsze biorę jej większy rozmiar, żeby, wiecie, tego brzucha nie było widać. E, ona jest w ogóle taka, widzicie, wykrojona, że tu ma ten przód dłuższy, a tył ma krótszy. Ale no niestety będę musiała zwrócić. No chyba, że S-kę wezmę, ale ona będzie wtedy bardzo, bardzo krótka, więc chyba jednak, chyba jednak ją oddam. E, okulary sobie wzięłam, bo ostatnio kupiłam sobie okulary chyba cztery albo pięć par na jakimś live'ie. E, I to one były po piętnaście funtów, nie? I Jake mi po prostu wyjadł je. No, jak był sam w domu. Znaczy, no to nie było teraz, to było już jakiś czas temu. E, bo zostawiłam je na takiej komodzie tam u mnie w wejściu i no niestety sukcesywnie je wyjadał. One kosztowały tylko dwa funty. Pokażę Wam, jak wyglądają. Takie. E, chciałam po prostu mieć dodatkowe, bo mam jedne w samochodzie Armaniego i nie chcę po prostu, żeby Jake je wygryzł, więc wzięłam takie właśnie z, z Primaniego. E, fajne są, podobają mi się. Spodenki, bardzo podobne ostatnio kupiłam sobie w Matalanie, tylko że kolor czarny. One są jakby lniane. Bardzo podoba mi się ten kolor, bo zaraz Wam pokażę, bo będę miała takie, one są, o, z kieszonkami są jeszcze. Wzięłam sobie czternastkę, e, osiem funtów. Fajne będą te spodenki, naprawdę. E, I właśnie wzięłam te, bo pomyślałam sobie, że będę tak, w takich spodenkach biała, wiecie, jakaś tam bluzeczka i do tego biała koszula, którą właśnie też kupiłam, już Wam pokazuję. Ale bardzo fajne, takie milusie te spodenki są. Tak wygląda. Nie wiem, czy to jest len, chyba nie. Sustainable fiber, ale czy to jest metka jakaś? No na pewno powinna być. Oczywiście pies będzie teraz jadł. Głodny nagle się zrobił. Czekajcie, czekajcie. O, jest. O, co tam się stało? Może Hello Fresh przyjechało. Ym, z czego to jest zrobione? Nie wiem. Trzeba prasować po lewej stronie. Nie mam pojęcia z czego. Nie wiem. Chyba faktycznie coś przyjechało. Ktoś przyjechał, Jake? On wiecie co? On wie wcześniej niż my. Czy ktoś sobie tam chodzi? Nie wiem, zaraz się dowiemy. No i do tej właśnie stylówki, tak sobie pomyślałam, tylko wzięłam oversize, wzięłam osiemnastkę. Chciałam po prostu, żeby była większa. Ona oczywiście będę nosiła ją rozpiętą. Koszula właśnie taka lniana, rękawy są, wydaje mi się, takie trzy czwarte. Zobaczcie, rozpięta będzie koszula, te spodenki i biała koszulka i tak sobie będę chodzić. Ten rękaw jeszcze można sobie podwinąć, więc super. Czy nawet narzucić właśnie taką koszulę na, na strój kąpielowy. I ona kosztowała piętnaście funtów i tak contains linen, czyli ma jakiś tam len. Mam nadzieję, że mocno się nie będzie gniotło, ale tam powinno być w hotelu ee, żelazko.
I wzięłam jeszcze bardzo podobną, jeżeli nie taką samą, tak, taka sama. E, tylko że kolor niebieski, ale ten niebieski bardzo mi się spodobał. Ale będę musiała jeszcze sobie ją przymierzyć i zobaczyć, czy na pewno będzie mi do wszystkiego pasowała. To bardziej do czarnych rzeczy, nie? Będzie pasować. Chociaż na właśnie czarny strój rozpięta, nie? I do tego spodenki. Jeszcze pomyślę. I tu wzięłam szesnastkę, bo aha, bo z tych białych nie było szesnastek, więc wzięłam tą. Ale to jeszcze przymierzę tą niebieską, bo nie jestem w stu procentach pewna co do koloru. No i właśnie wzięłam e, białą koszulkę na ramionczkach i grubszych ramionczkach. Biała i dwa pięćdziesiąt ona kosztowała. I wzięłam taką samą czarną. Identyczna w kolorze czarnym. I buty, na które jestem naprawdę bardzo zadowolona. Słuchajcie, był jedyny rozmiar i to akurat mój. Przymierzyłam je i były spoko. Zaraz zobaczę jeszcze jakieś, chodzi się w nich w domu. Czekajcie, wezmę to. Wybiorę. Zobaczcie, jakie one są ładne. I ten kolor, no prześliczne są. Oczywiście Primark. I one kosztowały sześć funtów. sześć funtów tylko? Ja myślałam, że one droższe były. sześć funcików. Takie klapeczki, nie? Tak, Jake, o co chodzi? Buty. Takie klapeczki. Szkoda, że czarnych jeszcze nie było, bo bym wzięła takie same. Chociaż mam dwie pary, ale jedna, wiecie co? Ja chyba w Pepco kupiłam ze dwa lata temu i taka podeszwa już się zrobiła, taka sobie. Jedne mam z Tesco, to są ok. Te, te, tegoroczne chyba, jeśli się nie mylę. No i wzięłam właśnie takie. Przepiękne są. Dajcie znać, czy, czy też Wam się podobały w ogóle, czy Wam to się tutaj spodobało. Teraz przymierzę je. Przymierzałam je, wiecie co, w tym w sklepie, ale nie, no są super. Ekstra. Bo tak myślałam, czy wiecie co, czy nie jeden rozmiar większy, bo w Tesco na przykład wzięłam o rozmiar większy, ale nie, świetne są, kurczę, ale fajnie. Mam nadzieję, że mocno mi się nie zniszczą i będę mogła w nich długo chodzić, żeby chociaż jeden sezon były, wiecie. Kiedyś ja pamiętałam, pojechałam w tak, właśnie w takich klapeczkach do Londynu i wracając, wiecie co, tutaj mi odeszło, więc nie miałam jak iść w ogóle, jeden zdjęłam but, po prostu szłam w jednym bucie, no. Więc taki właśnie szybki haul z Primarka. Zobaczę, ile zapłaciłam. Te koszule dosyć drogie były. Zapłaciłam dokładnie osiemdziesiąt funtów pięćdziesiąt pensów. No więc myślę, że, że tak nawet, wiecie, fajnie. Tyle e, fajnych outfitów. Ale z tą niebieską koszulę to ja właśnie nie wiem, czy ten kolor będzie dobry dla mnie. Muszę, wiecie, poprzymierzać właśnie z jakimiś takimi... E, I chyba te rękawy są troszeczkę inne. A może też nie, spoko. W zasadzie mam już jedną taką niebieską koszulę, tylko w paski.
No ale mówię, będę musiała poprzymierzać jakimś właśnie takim outfitem, bo one są fajnie długie. Nie wiem, czy teraz zobaczycie. One są aż za pupa. Czekajcie, o! Widzicie? Długie są. Właśnie o to mi chodziło, żeby na przykład na strój po prostu zarzucić. No więc zobaczymy. Dam wam znać, a wy napiszcie, co wam się najbardziej podobało. Pokażę wam e, bransoletki, jakie ostatnio przyszły do mnie i kolczyki. Czekajcie. Muszę trochę tu ogarnąć i usiąść. Pokażę wam przepiękną żywicę. Zobaczcie, pani mi zrobiła. Taki turkus ze złotem i perła właśnie ze złotem, takie żyłki przepiękne są. I oczywiście zdjęcia wyglądają naprawdę świetnie. Pokażę wam tak mniej więcej, jak to wygląda. Ja sobie tutaj ustawiam, na przykład tak, kładę bransoletkę, robię zdjęcie. Tylko ostatnio odkryłam, że widać właśnie, bo ja tutaj jest szkło. To jest moja toaletka taka z Ikei. I no i wszystkie te, wiecie, odbicia są. Więc położyłam ostatnio kartkę białą i o wiele lepiej to wygląda. No i właśnie nie mogłam się ostatnio zdecydować. Bransoletki robiłam na tym, na tej tacce, a na tym robiłam... Aha, tu robiłam bransoletki chyba na kostkę. Nie, tu na kostkę, a tutaj takie zwykłe. Chociaż dzisiaj już tam co innego robiłam. Zobaczcie te kolczyki przepiękne. Zapraszam Was serdecznie właśnie na Be You Jewellery, czy tam celebrytki U K. Właśnie muszę porobić zdjęcia jeszcze te, czekając na Hello Fresh, bo wiecie co, mieli być o godzinie w ciągu dnia, nie? Później dostałam wiadomość, że między szesnastą a osiemnastą będą. No i czekam, już jest prawie siedemnasta, a nam się chce jeść. Bo wiecie, myślę, nie będę nic gotować, gotuję coś świeżego. Przygotuję, no niestety trzeba czekać. Dobrze, tam krokiety miałam, więc Natalka sobie zjadła. No, pokazuję tutaj wam właśnie kolczyki przepiękne. Tu mam takie właśnie ładne z, z koniczynkami. Mam nadzieję, że mi się wyostrzy. Czy nie? Chyba nie. Za dużo tego, nie? Nie chcę się wyostrzyć, no. Trudno. No, mówiłam właśnie wam o tym. Też dalej nie przyszło. Tu muszę jeszcze właśnie nad imionami popracować. E, tak myślę, że zrobię tutaj właśnie kilka takich bardziej już popularnych, bo to, to w zasadzie mam pojedyncze sztuki Kaja, Martyna, Lena, Daria. Tu zrobię właśnie bardziej popularne, że jak... W ogóle to nie jest ta cena, no ale mniejsza z tym. Ale jak um, będziemy na festynie, to żeby po prostu ludzie widzieli, że są imiona, tak? Że, um, że można kupić. Tak więc zaraz e, popracuję nad tym. Dzisiaj robiłam właśnie bransoletki. To jest rozgardiaż, muszę je właśnie powiesić tam na tym czarnym. Nie wiem, czy widać, o tam, tam, tam. E, tam mam właśnie takie sznureczkowe. A tu mam takie metalowe z sali chirurgicznej. A tu mam takie śliczności. No piękne są. Zobaczcie. Śliczne. Aha, to jest taka podwójna. O, widzicie? Z gwiazdką. Piękna jest. Nie wiem, czy mi się tutaj nie wyostrza. No trudno. Pies przyszedł, liże mi nogę. Jake!
A czemu mi stopę liżesz? Co? Taka smaczna? Wody się napiłeś, nie? Wody, cały mokry jesteś tu. Tak, więc takie moje życie jest teraz celebrytkowe. Dużo tego jest, no ale o, jest, jakie one ładne są. Z różowym takim kamieniem, piękne. Tak wyglądają bransoletki już ogarnięte mniej więcej. Właśnie będę zrobiła zaraz zdjęcie im wszystkim. Takie piękności. Zrobiłam tak oddzielnie czarne, czerwone i też te są zaciągane, zaciągane z zapięciem, z zapięciem, bo często panie się pytają, a które są zaciągane, które nie, więc tak już wiecie. Z doświadczenia wiem, że tak lepiej pokazywać. Tutaj mam kilka nowości, takie kolorowe, piękne. Szary róż, przepiękne są, ten szary mi się bardzo podoba, może sobie zostawię. To taki kolorowy, no wszystkie są zaciągane. Muszelki na lato. Ja już sobie zostawiłam też bransoletki bardzo fajne, zaraz Wam może bliżej pokażę. O, tutaj ze skrzydełkiem, a tu czarna ma serduszka i drzewko szczęścia. Chciałam Wam mega, mega polecić książkę B A Paris, Terapeutka. Dziewczyny, ja zaczęłam ją czytać wczoraj, e, dlatego że zaczęłam oglądać później film ten Jennifer Lopez, siedziałam oczywiście na telefonie, składałam kolejne zamówienie, więc nie czytałam dużo i tak sobie ją po prostu porcuję, bo jest mega wciągająca, jest świetna, więc wieczorkiem sobie usiądę, mm, po filmie jeszcze właśnie muszę celebrytki zrobić i będę czytać na pewno ją e, po jakimś filmie, wiecie, wieczorem, tak wiecie, może nawet w łóżku. Jest świetna, terapeutka, naprawdę ta autorka B A Paris, ja chyba już wszystkie książki przeczytałam, chociaż właśnie nie jestem pewna, bo tu jest książka, czekajcie, gdzieś ona tutaj była, chyba z przodu. Teraz źle wam was tutaj trzymam, czekajcie, usiądę. Oczywiście pies cały się trzęsie. Um, na skraju załamania. Ja chyba tego nie czytałam. Czekajcie, czy ja wam tak pokażę te książki? O, tu są. Wszystkie inne przeczytałam, a tej właśnie na skraju załamania chyba nie. Muszę się skontaktować z moją mamą, czy ona przypadkiem nie ma tej książki. Bo ona, wiecie, tak samo, ona, ona o wiele lepiej czyta ode mnie, szybciej w ogóle. Tak więc yy, zapytam się jej, czy ona przypadkiem jej nie ma w domu, bo ja na pewno jej nie czytałam, więc żeby ona mi kupiła na taniej książce. Tak więc polecam Wam serdecznie w ogóle wszystkie jej książki. Po prostu chciałam powiedzieć, że przygotowania na ten festyn są naprawdę taką, wiecie, z grubej rury, serio. Bardzo dużo pozamawiałam, jeszcze tyle paczek ma do mnie przyjść, ale dobrze, bo po tygodniu, tydzień w tydzień mam w zasadzie dwa festyny, takie naprawdę bardzo duże. Chyba Wam wspominałam na um, Instagramie, że teraz będzie Feltham, to będzie Radio Kicks, a za tydzień będzie to festyn Radia P R L w Londynie.
Więc wszystkich tutaj z zachodniego Londynu zapraszam serdecznie. Będę z biżuterią, bo powiem Wam, że jak napisałam właśnie na, na Facebooku, na mojej grupie, że, będzie, że będę na festynie w Slough tym ostatnio, co byłam dwa tygodnie temu, to naprawdę wiele z Was przyszło, tak więc ja byłam mega zadowolona, bo po prostu poznałam po celebrytkach, wiecie, patrzę, o, ktoś miał taką celebrytkę jak ja i mówię, a, no bo to jest od pani. Tak więc albo ktoś mówił, a ja panią chyba znam z live'a jakiegoś, więc ludzie mnie nawet rozpoznają, widzicie? Um, no i właśnie teraz te dwa festyny będą naprawdę bardzo, bardzo duże. Duża ilość osób będzie, więc ja, wiecie, się obkupiłam. Naprawdę duży zapas mam, tak jak mówię, jeszcze tam dojdą kolejne paczuszki z hurtowni. I no jakoś muszę się przygotować. Te imiona, po prostu tam jest bałagan jeszcze z ostatniego festynu, gdzie wiecie, szukałam po prostu w pośpiechu jakieś tam imię, jest, jest po prostu masakryczny bałagan. Więc dzisiaj chyba wieczorem usiądziemy z Natalią przy jakimś tam filmie i e, zrobimy z tym porządek i na karteczkach też napiszę, ile, jakie imiona mam i ile w, um, w alfabetycznej kolejności. Bo pamiętam, jak moja mama była tutaj rok temu, w październiku, znaczy nie cały rok temu, to ona mi to zrobiła i po prostu od tamtej pory ja nawet na to już na to nie patrzyłam, nie skreślałam, bo na początku oczywiście patrzyłam na to, ale teraz jest kompletny bałagan, tak więc e, właśnie dzisiaj to ogarniemy. I e, no i to chyba wszystko. Ja chyba się z wami zaraz będę żegnała, bo ten vlog, <laughs> Boże, bo ten vlog pewnie będzie długi, a miał być taki szybki, krótki, wiecie, zwięzły. Oczywiście się rozgadałam, bo dawno nie nagrywałam. Eee, wczoraj w ogóle oglądaliśmy świetny film z Jennifer Lopez, Halftime. Polecam, na Netflixie. Po prostu świetne. Ja, em, jejku, aż nie mogę. Chyba na Instagramie wam mówiłam, chyba nie w tym vlogu, chyba na Instagramie wam mówiłam, że właśnie warto obejrzeć, bo naprawdę warto. Halftime, Jennifer Lopez. Zobaczyć, jak ona, wiecie, do tego doszła. Ona jest, Jezu, jest mega kobietą. Ona ma pięćdziesiąt jeden lat teraz, a wygląda, jakbym powiedziała, wiecie, dwudziestopięciolatka, nie? Życzę jej wszystkiego najlepszego, szczęścia i w ogóle, bo sama bym chciała tak wyglądać jak ona teraz, nawet już nie myśląc, że w wieku pięćdziesięciu lat. No ale to pewnie wiecie, przez to, że no tańczy, tak? Cały czas jest w ruchu, a ja niestety nie. Dobra, będę kończyć. Um, zobaczę się z wami niebawem. Dziękuję, że byłyście, byliście. Zostawcie jakiś znak po sobie, jakąś łapkę w górę, komentarz, będzie mi bardzo miło. No i do zobaczenia następnym. Pa, pa!
I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. Mm. You say that you're from out of town.